Cześć, z tej strony Mateusz Wyciślik i witam Cię w czterdziestym trzecim odcinku podcastu Growth Hacking po polsku, w którym opowiadam, jak w sposób skuteczny i skalowalny rozwijać swoją sprzedaż i marketing w sieci. Do nagrania dzisiejszego odcinka podcastu zainspirowała mnie tak naprawdę ostatnia Grow Prasówka, którą dla Was robiłem, Grow Prasówka numer osiem. Jeżeli nie miałeś okazji jeszcze poznać tego formatu, to zapraszam. Jest to taki format, gdzie no, z założenia co tydzień, ale w praktyce tak naprawdę co dwa trzy tygodnie przedstawiam Wam trochę takich ciekawych linków, trochę ciekawych źródeł wiedzy na różne tematy growth hackingowe, sprzedażowe, marketingowe. No i właśnie ostatnio w Grow Prasówce jednym z takich linków był artykuł na temat ciekawych metryk, które warto mierzyć w swoich procesach sprzedażowych online. Na pozór nie jest to nic szczególnie interesującego, natomiast przyjrzałem się tym metrykom trochę bardziej i uznałem, że są one na tyle ciekawe i na tyle nietypowe, różne od tych metryk, które zazwyczaj mierzymy w swoim biznesie, że poświęcę im krótki odcinek tego podcastu, ponieważ z mojej perspektywy bardzo często jest tak, że wiele firm po prostu ma problem, żeby mierzyć swoje wyniki biznesowe. Mierzymy rzeczy z mojej perspektywy niewłaściwe. To znaczy mierzymy rzeczy, które nie przekładają się na sprzedaż, nie przekładają się na biznes zarówno krótkoterminowo, jak i długoterminowo. Patrzymy więc na rzeczy, które rzeczywiście mogą fajnie wyglądać w statystykach, natomiast w praktyce niewiele znaczą dla nas biznesowo. I te metryki, o których dzisiaj za chwilę opowiem, są trochę inne. To znaczy z jednej strony łatwo je mierzyć, z drugiej strony natomiast rzeczywiście mogą przekładać się na realne efekty biznesowe. Ja bardzo często powtarzam, żeby w swoich lejkach sprzedaży, w swoich działaniach skupiać się właśnie na dobrych metrykach i podejmować swoje decyzje biznesowe właśnie na odpowiednich liczbach, czyli nie na podstawie tego, jak na przykład w naszej kampanii wyglądają ilości wyświetleń czy ilości kliknięć w naszą reklamę, bo tych ilości wyświetleń czy kliknięć nie włożysz do garnka i nie zapłacisz za nich zusu, tylko ten ZUS zapłacisz za ilość konwersji, ilość sprzedaży, którą twój biznes generuje. Więc w teorii wszyscy wiemy, że powinniśmy podejmować decyzje biznesowe na podstawie odpowiednich liczb, natomiast cały czas bardzo niewielka część małych, średnich firm moim zdaniem rzeczywiście to robi i rzeczywiście analizuje właściwe liczby. I zastanawiałem się, z czego to wynika tak naprawdę. No i doszedłem do wniosku, że jest tutaj taka bariera trochę techniczna, czyli nie za bardzo wiemy, jak się za to zabrać, jak sobie to wszystko skonfigurować i co my tam powinniśmy właściwie mierzyć. I rzeczywiście To czasami jest trudne do zrobienia i z tego też powodu mam wrażenie, że skupiamy się na tych liczbach, które są łatwe, bo wejdziemy sobie w Analyticsa, wejdziemy sobie w panel reklamowy Facebooka, zobaczymy, ile osób kliknęło w naszą reklamę, czy ile osób widziało taką reklamę, jaki był zasięg naszych postów i tak dalej. To wszystko jest łatwe do sprawdzenia, natomiast niewiele wnosi do biznesu. No i te metryki, które podam Wam dzisiaj, rzeczywiście trochę ten problem rozwiązują. To znaczy one są stosunkowo łatwe do mierzenia. Jest tutaj taka mała, mam wrażenie, bariera technologiczna. Być może niczego nie będziecie musieli instalować, konfigurować i tak dalej. Pewnie już wszystko macie, a jednocześnie są to liczby, które mają szansę przekładać się na realne wyniki biznesowe, więc na pewno będą lepsze niż mierzenie na przykład tego, ile osób widziało naszą reklamę. Przejdźmy zatem do rzeczy. Cztery ciekawe metryki, które warto mierzyć w procesie sprzedaży online. Myślę, że takie metryki, które mało kto z słuchających ten odcinek rzeczywiście w tej chwili mierzy, także mam nadzieję, że to będzie ciekawe. Pierwsza taka ciekawa metryka to jest ilość odwiedzin strony internetowej kontra ilość szans sprzedażowych czy też leadów, które generujemy. No i to oczywiście jest coś, co my bardzo często mierzymy w kontekście naszych stron typu landing page, gdzie mamy po prostu jeden formularz do wypełnienia i albo ktoś go wypełni, albo nie, i wtedy wiemy, że na naszą stronę landing page trafiło tysiąc odbiorców, pięć procent wypełniło formularz, więc mamy pięć procent konwersji, równa się mamy pięćdziesiąt leadów czy też szans sprzedażowych. Natomiast bardzo często nie zastanawiamy się, co się dzieje z tym ruchem i jak on realnie przekłada się na szanse sprzedażowe poza naszymi stronami typu landing page, które rzeczywiście mierzymy stosunkowo dokładnie. No i to może być całkiem ciekawa statystyka, bo oczywiście oprócz tego, że możemy dostarczać ruch do stron sprzedażowych, stron typu landing page, no to powinniśmy też dostarczać ruch i często będzie to znacznie większy ruch niż do landing page na inne nasze strony, na strony kontentowe, na naszą stronę główną, na nasze podstrony, na nasze case studies i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj pojawia się oczywiście szansa, żeby właśnie takie statystyki mierzyć, czyli jak całościowo ten nasz ruch z różnych miejsc przekłada się na ilość szans sprzedaży. Także dosyć ciekawa statystyka, ponieważ ona może nam pozwolić, by określić, ile tak naprawdę ruchu potrzebujemy, żeby wygenerować jedną szansę sprzedażową. Jeżeli mamy taką liczbę, no to możemy się zastanawiać, gdzie ten ruch najłatwiej nam zdobyć i na przykład do jakich miejsc na naszej stronie najlepiej będzie taki ruch kierować. Jest to też stosunkowo łatwe do zmierzenia. Możemy po prostu wziąć ilość naszych odbiorców strony internetowej i zestawić ich z szansami sprzedażowymi, które nasza strona internetowa wygenerowała. Dostaniemy wtedy jasną liczbę, która powie nam, jak ten ruch przekłada się rzeczywiście na tego typu szanse.
Druga metryka jest bardzo ciekawa, ponieważ mówi o dosyć podobnej rzeczy do tej pierwszej, natomiast nie w kontekście całej strony internetowej, a w kontekście tego, ile szans sprzedażowych jesteśmy w stanie wygenerować w porównaniu do ilości rozmów na czacie na naszej stronie. Z live chatami na stronie jest często tak, że nawet jeżeli mamy je zainstalowane, to niekoniecznie przykładamy do nich wagę. Często na tym live chacie nikogo nie ma, nie odpowiadamy na nasze wiadomości, które się tam pojawiają. Natomiast w wielu przypadkach, w wielu branżach live chat może być świetnym kanałem generowania sprzedaży. Tylko znowu trzeba to mierzyć, trzeba dokładnie wiedzieć, jak ten live chat dokładnie przekłada się na efekty biznesowe. No i właśnie taka prosta statystyka, która zestawi nam ilość podejmowanych rozmów do szans sprzedażowych, które wygenerowaliśmy, otworzy nam mocno tutaj oczy na to, jak ten kanał optymalizować i jak go wykorzystać lepiej w biznesie. Jeżeli więc wiesz, że na przykład uzyskujesz jedną sprzedaż za każde rozpoczęte trzydzieści rozmów na czacie, no to wtedy można podjąć pewne działania biznesowe, reklamowe, marketingowe, żeby po prostu tych rozmów na czacie było więcej. Możesz też optymalizować samego czata, możesz decydować, kiedy on się wyświetla, na jakich się wyświetla podstronach. Jest sporo możliwości, jak możesz wykorzystać live chata do tego, żeby on po prostu generował więcej rozmów, natomiast no, trzeba mieć pewne statystyki, które powiedzą Ci, czy to jest gra warta świeczki. No i jeżeli to wiemy, no to też łatwiej będzie nam skalować pewne działania, które mają prowadzić do tego typu rozmów. Myślę, że oprócz tego, że możemy taką metrykę zastosować do czata, do live chata na naszej stronie internetowej, no to można ją też śmiało zastosować do live chata typu Messenger na naszym fanpage'u i oczywiście tutaj mamy wtedy znacznie większe możliwości generowania takich rozmów po prostu z systemu reklamowego Facebooka. No i mając bardzo jasne liczby, jak te rozmowy przekładają się dalej na sprzedaż, no to oczywiście też podejmowanie decyzji biznesowych, czy warto skalować, czy nie, co powinniśmy zrobić, z jakim budżetem powinniśmy zrobić, jest znacznie łatwiejsze. Bardzo często przed skalowaniem właśnie hamuje nas tylko i wyłącznie mierzenie odpowiednich rzeczy, no bo jeżeli nie wiemy, jak coś działa, jak coś przekłada się na biznes, jakie daje nam zwroty, to oczywiście trudno będzie tutaj nam podjąć decyzję, że wchodzimy na przykład z większym budżetem marketingowym i staramy się taki kanał wyskalować, bo byłaby to trochę loteria, byłby to trochę hazard. Natomiast jeżeli mamy jasne liczby, że jedna złotówka na przykład włożona w dany kanał daje nam pięć złotych przychodu, no to wtedy oczywiście te decyzje znacznie łatwiej podejmować. Trzecia metryka, którą warto mierzyć, to jest tak zwany pipeline velocity, czyli jak szybko ten nasz lead zostaje naszym klientem, jak szybko taki kontakt, który pozyskamy, przechodzi do fazy sprzedaży i podejmuje decyzję zakupową. Tego typu mierzenie pozwoli Ci określić, jak szybko klient przechodzi przez całą ścieżkę sprzedaży, którą przygotowałeś, no i też gdzie zatrzymuje się najdłużej, jakie elementy powstrzymują go, gdzie być może warto coś zoptymalizować. No i też łatwiej Szacujesz przychody ze swoich lejków sprzedaży. Jeżeli wiesz, że w takim pipeline tak zwanym masz na przykład sto tysięcy złotych i wiesz, jak konwertują poszczególne etapy sprzedaży, to bardzo często dzisiaj robią systemy C R M. One pozwalają Ci szacować, ile pieniędzy zarobisz z tych kontaktów, które znajdują się aktualnie w Twoim C R M-ie. Oczywiście, jeżeli dopiszesz konkretne wartości do konkretnych kontaktów. Natomiast jeżeli nie wiesz, jak szybko one konwertują, czyli jak długo zostaje ten kontakt w Twoim pipeline, w tym Twoim lejku sprzedaży, no to bardzo trudno będzie Ci też szacować takie cash flow, kiedy ten kontakt skonwertuje, oczywiście średnio, jak powinieneś te działania sobie zaplanować, żeby to się stało. No i oczywiście oprócz tego, że będziemy mieli taką informację, kiedy na nasze konto po prostu powinny wpłynąć pieniądze szacunkowo, no to będziemy też mieli super informację do tego, żeby ten proces zwyczajnie przyspieszyć. Czyli zauważymy na pewno, mierząc tego typu elementy, jak możemy zoptymalizować całość, żeby nasz klient miał łatwiejszą ścieżkę podejmowania decyzji, żeby decyzję mógł podejmować po prostu szybciej, a to oczywiście powinno przełożyć się na nasze cash flow, na nasze moce sprzedażowe, bo będziemy w stanie obsłużyć większą ilość klientów w tym samym czasie, więc jakby jest to bardzo fajna metryka, która z mojej perspektywy może naprawdę bezpośrednio przełożyć się na nasze wyniki finansowe, na nasze wyniki biznesowe. I ostatnia metryka, która moim zdaniem jest bardzo interesująca, a która, co ciekawe, już w ogóle nie wymaga od Ciebie żadnego technicznego podejścia do tematu marketingu, to jest badanie ilości pozytywnych opinii, czyli jak duży procent Twoich odbiorców zostawia pozytywne opinie o Twojej marce. No i dlaczego to jest takie ważne? Ja mówiłem mocno o tym temacie w trzydziestym dziewiątym odcinku tego podcastu, gdzie omawiałem temat socialproof tak zwanego, czyli społecznego dowodu słuszności. No i ten społeczny dowód słuszności jest super istotnym elementem w kontekście podejmowania decyzji przez Twoich klientów, czy zdecydują się na Twój produkt, czy też nie. I tutaj podobnie jak w poprzednim punkcie mamy dwie bardzo istotne kwestie do mierzenia i do optymalizacji naszego biznesu. Po pierwsze możemy sprawdzić oczywiście, jaki procent naszych odbiorców zostawia nam pozytywne opinie. Po drugie natomiast, wchodząc nieco głębiej, będziemy mogli zweryfikować na przykład, który kanał pozyskiwania naszych odbiorców, naszych klientów sprawia, że zostawiają oni więcej pozytywnych opinii lub mniej. Być może w który kanał warto inwestować więcej. Też jak optymalizować ten proces, żeby tych opinii było zwyczajnie więcej, żeby ich się więcej pojawiało w sieci, jak prosić naszych odbiorców o to, żeby takie opinie zostawiali. Więc mimo że ta statystyka może wydawać się trochę błaha na starcie, to ja polecałbym trochę jednak się nad nią pochylić i sprawdzić, czy możesz ją wykorzystać w swoim biznesie, czy możesz w pewien sposób zoptymalizować liczbę uzyskiwanych opinii od Twoich klientów. Oczywiście zależy nam na tych pozytywnych opiniach, bo Jeżeli zaczniemy sobie to analizować, to uważam, że w wielu przypadkach rzeczywiście znajdziemy pewne zależności, które sprawiają, że tych opinii może być więcej. Także jak widzisz, są to takie cztery metryki, które z jednej strony bardzo prosto jest zmierzyć w swoim biznesie, z drugiej strony moim zdaniem mogą w sposób realny przekładać się na efekty biznesowe. Oczywiście ja nie twierdzę, że to są idealne i najlepsze metryki, bo pewnie te standardowe, które powinniśmy mierzyć, czyli takie efekty sprzedażowe, efekty już samych konwersji ostatecznych, są istotniejsze dla naszego biznesu. Natomiast te cztery, które przedstawiłem dzisiaj, z mojej perspektywy są po prostu ciekawe. Mogą zapewnić inne spojrzenie na nasze lejki sprzedaży, na nasze procesy sprzedaży i w inny sposób będziemy mogli podejść do optymalizacji tych procesów. Czasami, gdy skupiamy się tylko na jakichś podstawowych metrykach, które znamy od lat, no to tracimy z horyzontu pewne możliwości, które no jakby stają się dla nas nieistotne. Skupiamy się wyłącznie na jednym celu, a tutaj te metryki moim zdaniem właśnie otwierają oczy na optymalizowanie nowych obszarów naszych procesów sprzedaży. I to jest moim zdaniem w nich bardzo fajne i dlatego postanowiłem poświęcić im ten krótki odcinek podcastu. Chyba to będzie najkrótszy odcinek podcastu, niemniej jednak mam nadzieję, że to był dobrze spędzony kwadrans i że uda Ci się te metryki wykorzystać we własnym biznesie. Z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Dzięki wielkie, że zostałeś tutaj do końca. Zapraszam oczywiście za dwa tygodnie w czwartek na kolejny odcinek podcastu Growth Hacking po polsku, a tymczasem zapraszam Cię także do mojego Growlettera, czyli takiego bezpłatnego newslettera, który co środę o godzinie dwunastej wysyłam do Was. No i ten Growletter ostatnio ewoluował i zyskał nową sekcję, sekcję trendów, gdzie dzielę się, jak sama nazwa wskazuje, trendami dotyczącymi biznesu, nowymi szansami, które być może warto wykorzystać. No i opinie o tej nowej sekcji są super pozytywne, dlatego jeżeli jeszcze nie macie na pokładzie bezpłatnego Growlettera, to zapraszam, link znajdziesz w notatkach do tego odcinka podcastu, natomiast ostatnio pozwoliłem sobie nawet wykupić domenę growletter kropka p l, która też przekieruje Cię oczywiście do strony zapisu na ten mailing. Tyle w tym odcinku, do usłyszenia w kolejnym, do zobaczenia w Growletterze, cześć!